Zapraszam na jesienne wyzwanie treningu na bieżni. Czeka nas dwadzieścia treningów dla początkujących i średnio zaawansowanych. Częścią wyzwania będzie budowanie zdrowych nawyków żywieniowych. Osoby zaangażowane stracą od trzech do pięciu kilogramów. Zaplanowałam dla Was pięć treningów w tygodniu. Wszystkie znajdziecie na moim kanale na YouTube. Cześć kochani, witam Was na kolejnym treningu, już siódmym naszego wyzwania jesiennego. Ustawiamy sobie od razu bieżnię na zero procent, jeżeli chodzi o kąt nachylenia i prędkość pomiędzy pięć i pół a pięć zero. Ja sobie jeszcze nastawię zegarek. Dzisiaj mamy tabatę w marszu. Zegarek odpalony, startuje bieżnię. Teraz zaczyna się trening i ustawiamy prędkość pomiędzy pięć zero a pięć i pół. I dzisiaj czeka nas dwudziestopięciominutowy, tylko dwudziestopięciominutowy trening tabaty. To oznacza, że jest krótko, ale bardzo intensywnie. Dzisiaj będziemy wykonywać w sumie trzy tabaty, czyli odcinki czterominutowe po osiem serii, gdzie jedna seria to jest dwadzieścia minut pracy i dwadzieścia sekund pracy i dziesięć sekund odpoczynku. Mam na moim kanale jeden tego typu już trening. Nie wiem, czy robiliście, czy nie, ale dzisiaj jest to część naszego wyzwania. Dlatego też rozgrzewka będzie bardziej intensywna, dlatego że już za chwilę przechodzimy do dwóch procent nachylenia. Właśnie teraz dwa procent nachylenia, delikatnie zwiększamy naszą prędkość o zero przecinek pięć. Idziemy, bo dzisiaj będziemy bardziej intensywnie pracować. Pomiędzy tabatami będzie nas czekały odcinki dwuminutowe w prędkości pomiędzy sześć zero a siedem zero. Oczywiście osoby zaawansowane, średnio zaawansowane będą próbowały iść w tempie siedem przecinek zero kilometra na godzinę, a osoby początkujące sześć. Także jest to z założenia trening, który ma być treningiem szybszym, ale też jest to trening krótki. Tego typu treningi wykonujemy jeden, maksymalnie dwa razy w tygodniu. Ok. Druga minutka prawie za nami i Teraz przechodzimy do nachylenia pół procent, zero przecinek pięć i zostajemy na tych samych parametrach. Jeżeli chodzi o prędkość, jesteśmy w prędkości pomiędzy pięć i pół a sześć przecinek zero. I idziemy i za chwilę będzie ten dwuminutowy odcinek, kiedy idziemy po płaskim troszeczkę szybciej i potem zaczyna się praca. Oddychamy. Możecie się napić jeszcze wody. Mamy przygotowany ręcznik. Koniecznie w komentarzu dzisiaj pod tym treningiem napiszcie mi, jak Wam się ogólnie podoba te wyzwanie. Czy robicie treningi po kolei, czy korzystacie z dni wolnych? Jestem mega ciekawa. <laughs> I uwaga, teraz schodzimy do nachylenia zero procent i zwiększamy prędkość. Musimy trochę rozbudzić ciało, ale to już jest ten nasz trening właściwy, już jest po rozgrzewce. I słuchajcie, teraz koncentrujemy się na pracy. Po tym dwuminutowym odcinku przechodzimy do pierwszej tabaty i będziemy pracować na nachyleniu pomiędzy zero a trzy procent. I znowu można powiedzieć, że osoby początkujące zostają na nachyleniu zero procent, osoby średnio zaawansowane mogą dać sobie pomiędzy jeden a dwa procent, a osoby zaawansowane trzy procent. I pracujemy w tempie następującym przez dwadzieścia sekund. Ma to być tempo maksymalne, jakie jesteście w stanie uzyskać na danym nachyleniu, a potem schodzimy na dziesięć sekund na tempo pomiędzy pięć i pół a sześć przecinek zero. A w związku z tym, że jest to bieżnia, tabata, krótkie odcinki czasu, nie bawimy się w zmianę nachylenia, tylko przez całą tabatę zostajemy w jednym nachyleniu i tylko pracujemy prędkością. Ok, tutaj nie będzie czasu na to, żeby zmieniać jeszcze kąt nachylenia na te dziesięć sekund. Także tak to wygląda i to będzie nasza pierwsza tabata, po której robimy znowu dwuminutowy szybszy marsz, ale tam już będzie nachylenie pół procent. Zresztą zobaczycie to na swoich wyświetlaczach. Ok.
Przygotujcie się. Już możemy nastawić sobie wysokość, ja trzy procent i idziemy maksymalnie. Właśnie teraz. Maksymalna prędkość przez dwadzieścia sekund. Jeszcze dziesięć. Nie wiem, jaką macie prędkość. Ja mam siedem i pół i będę mogła jeszcze to przyspieszyć. I schodzimy, ale tylko z prędkością na dziesięć sekund. I słuchajcie, to jest pierwsza runda pierwszej tabaty za nami. I uwaga, znowu idziemy. Góra, idziemy szybciutko. Ja przyspieszyłam do siedem przecinek sześć, nachylenie trzy procent i tutaj zostajemy przez dwadzieścia sekund. W sumie dwie, jedna i zwalniamy na dziesięć sekund. Druga runda za nami. Tutaj odpoczywamy. I uwaga, znowu góra. Ostatnio miałam siedem sześć, teraz próbuję siedem siedem, nachylenie trzy procent. Może Wam się uda iść teraz jeszcze szybciej. Oddychamy. cztery, trzy, dwa, jeden. Schodzimy z prędkości, nie z nachylenia. Trzecia za nami. To idzie mega szybko. I do góry. Z prędkością. Raz, dwa, raz, dwa. Szybciuteńko. Ja mam siedem przecinek siedem. Jeszcze dziesięć sekund. osiem, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Schodzimy z prędkości. Ekstra. Uff. Czy to już jest połówka pierwszej tabaty? I prędkość w górę. Ja mam siedem przecinek osiem. W tym momencie troszeczkę szybciej. Idziecie na maksa. Te dwadzieścia sekund na maksa. Oddychamy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Schodzimy z prędkości. Ekstra. Trzy przed nami. Trzy rundy. I uwaga, teraz idziemy. Góra. Ja mam prędkość siedem przecinek siedem. Nachylenie trzy procent. Idziemy małe kroki. Zwięzłe biodra, bardziej do przodu.
Cztery, trzy, dwa, jeden. Schodzimy z prędkości delikatnie. Dwie rundy przed nami. I uwaga, przedostatnia teraz. Dobrze. Ja teraz mam siedem przecinek osiem. Może się uda, zobaczymy. Tak jest. Poszło. To jest marsz. Tabata, marsz. Dobrze. Cztery, trzy, dwa, jeden. Schodzimy z prędkości. I ostatni odcinek pierwszej tabaty. Teraz właśnie będzie. I uwaga, góra, z prędkością oczywiście. Bardzo ładnie. Pierwsza poszła. Super. dziesięć sekund. Bardzo ładnie. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I schodzimy z prędkości na dziesięć sekund. Dobrze. I mamy dwie minutki szybkiego marszu. Schodzimy do nachylenia zero przecinek pięć. Oczywiście jak nie macie nachylenia, to idziecie w tempie naszym, ale bez nachylenia. I mamy prędkość pomiędzy sześć zero a siedem zero. Kilometr za nami. I ja idę w tempie siedem przecinek zero. Napiję się, jak pijemy, trzymamy się naszej bieżni. Ekstra na zdrówko. Huh. Fajnie. Jestem ciekawa, z jaką prędkością udało Wam się dzisiaj iść. Mamy dwie minutki szybkiego marszu w tempie sześć zero, siedem zero i za chwilę kolejna tabata. Pamiętajcie, tabata to ośmioodcinkowe e, odcinki, <laughs> dwadzieścia sekund pracy, dziesięć sekund odpoczynku i pracujemy tak w sumie przez cztery minuty, czyli robimy osiem rund, ale żeby tabata była wykonana prawidłowo, to te dwadzieścia sekund nie idziemy szybko, tylko po prostu idziemy jak najszybciej jesteście w stanie, jak najszybciej się da. To ma być po prostu ledwo co do utraty tchu, tak? Żebyśmy się dobrze zrozumieli, to nie jest szybki marsz, tylko to jest hiper szybki marsz. Hiper szybki marsz, pamiętajcie, taki maksymalny. No i kolejną tabatę robimy na nachyleniu pomiędzy jeden a cztery procent Czyli osoby początkujące, jak macie nachylenie, pracujecie już na nachyleniu. I uwaga, nachylenie, góra i pierwsza tabata. Raz, dwa, trzy. Szybko. Tutaj pracujemy jak najszybciej. Ja pracuję na nachyleniu cztery procent. Bardzo ładnie. I idziemy mega, mega szybko. I schodzimy teraz z prędkości. Nachylenie ciągle zostaje takie samo. Dobrze. Idziemy w górę z prędkością oczywiście. Dacie radę. Ja mam siedem przecinek osiem na te dwadzieścia sekund. Pochylam się do przodu. Oddycham. Pośladki napięte. Wszystko mamy pięknie napięte. Dwie sekundy. Jedna. Schodzimy. Druga za nami. Pierwsza minutka za nami. Jeszcze trzy. I uwaga. Teraz góra z prędkością. Świetnie. Idziemy jak najszybciej. Tutaj po prostu mamy czuć moc, energię. Dobrze. Zobaczcie, jak mam napięte ciało. Dwie, jedna. I schodzimy z prędkości. Nachylenie ciągle zostaje te same, bo nie ma czasu na to, żeby zmieniać. I uwaga, znowu góra. Dobrze. Ja mam siedem i osiem na liczniku. A ile macie wy? <laughs> Tylko dwadzieścia sekund. Świetnie. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Schodzimy z prędkości. Połowa za nami. Jeszcze cztery rundy. Tutaj odpoczywamy. I uwaga. Góra teraz. Bardzo ładnie. Idziemy teraz jak najszybciej. Dobrze. Idziecie, idziecie. Skupcie się na pracy. Praca, nie ekran. I schodzimy z prędkości. Trzy rundy przed nami. Bardzo ładnie. O, ze mnie pot już się leje. I góra. I jak najszybciej. Dobrze. To już końcówka drugiej tabaty. W sumie mamy trzy tabaty na tym treningu.
Dobrze. Trzy, dwa, jeden. Schodzimy z prędkości. Bardzo ładnie. Patrzę, czy na pewno nie mamy czwartej gdzieś tam, ale nie mamy. Idziemy, góra. Szybko, szybko. Ja mam siedem przecinek siedem, nachylenie cztery procent, ekstra. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Teraz schodzimy z prędkości. I ostatnia, czyli dajemy z siebie wszystko. Dobra. I teraz ostatnia tabata w tej rundzie. cztery procent nachylenia. Fajnie. dziesięć sekund. Niecałe. pięć, trzy, dwa, jeden. I schodzimy. Uff, świetnie. Druga za nami. Bardzo fajnie. Schodzimy do nachylenia zero przecinek pięć. Prędkość pomiędzy sześć zero a siedem zero. Ja, słuchajcie, muszę chwilę, po prostu muszę iść na prędkości sześć zero, bo muszę trochę dojść do siebie, wytrzeć twarz, napić się wody. Zobaczcie, niecałe dziesięć minut nam zostało pracy. Ja już jestem spocona, jak po treningu przynajmniej czterdziestominutowym. Uff. Na tym właśnie polega tabata. Czyli mamy, przyspieszę troszeczkę za chwilę. Uff. Moje oczy. <laughs> Zaraz popłynie mi makijaż. Przyspieszam, regeneracja zrobiona. Pamiętajcie, tabata jest świetnym, krótkim treningiem, ale polegającym na tym, że robicie osiem rund, dwadzieścia sekund mega intensywnej pracy na maksa, a dziesięć sekund odpoczywacie. Tak naprawdę, jak ktoś z Was przez dziesięć sekund nie będzie robił nic, to też się nic nie stanie. Możecie po prostu zejść na te boczne płyty Waszej bieżni, o ile oczywiście posiadacie. I ostatnia tabata przed nami. Jak widzicie, pracujemy w zasadzie bez nachylenia. Mamy zero przecinek pół procent nachylenia dla osób, które mają. W związku z tym idziemy po płaskim i to jest ostatnia nasza tabata. Spróbujcie zatem przyspieszyć o te, nie wiem, zero jeden, zero dwa w stosunku do tego, co robiliśmy z nachyleniem. I uwaga, start. Zaczynamy właśnie teraz.
Ja mam na liczniku siedem przecinek osiem, nachylenie zero przecinek pięć i pracujemy. Uff. Słuchajcie, mi się właśnie rozwiązała sznurówka. Stop. Wy maszerujecie. Jeszcze uwaga. trzy, dwa, jeden i przyspieszacie teraz na maksa. Na maksa. Ja do Was wracam. Słuchajcie. Uff, wracam do gry. To się <laughs> zdarza, ale wracam już do gry. cztery, trzy, dwa, jeden i zmniejszamy prędkość. Uff, na dziesięć sekund. cztery jeszcze. I pamiętajcie, dwadzieścia sekund na maksa właśnie teraz. Idziemy jak najszybciej. Ja mam prędkość siedem przecinek osiem. Przepraszam za tą sznurówkę. Mam nadzieję, że pracowaliście. Uff. Idziemy, idziemy. cztery, trzy, dwa, jeden. Schodzimy z prędkości. Ja schodzę do szósteczki, tak jest mi nawet łatwiej, żeby zmniejszać prędkość. I uwaga, i znowu ósemeczka. Próbuję siedem przecinek dziewięć na liczniku. I to będzie zaraz połówka ostatniej tabaty. Zobaczcie, jak ja się pocę. Pracuję naprawdę na maksa. Dwa, jeden i schodzimy. Szósteczka, ekstra. Zostały nam cztery rundy. I właśnie teraz idziemy góra. Ja już mam osiem kilometrów na godzinę. To jest, słuchajcie, tempo, w którym spokojnie mogę biec, ale robię to na maksa. Wykorzystujemy te nasze tabaty maksymalnie. Trzy, dwa, jeden. Schodzimy na dziesięć sekund. Uff. Trzy rundy przed nami. Dobrze Wam idzie. Tylko trzy. Dajecie z siebie wszystko teraz. <laughs> Na maksa. Na maksa wykorzystujemy możliwości tabaty i ten krótki trening. On jest krótki, ale jakże intensywny. Cztery, trzy, dwa, jeden. Schodzimy. Świetny jest ten trening, słuchajcie. Ekstra, naprawdę fajny.
Dobrze. Idziemy w górę. Ja mam osiem kilometrów na godzinę. Dwie ostatnie rundy, a nawet półtorej, bo tutaj już kończymy. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Schodzimy z prędkości. Dobrze. Uff. Ostatnia runda. Robimy ją wszyscy na maksa. Próbujcie osiem kilometrów na godzinę. Ostatnia runda trzeciej tabaty. Pochylamy się do przodu. Pracujemy rękami. Świetnie. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i schodzimy. Brawo! Słuchajcie, brawo. Jak robiliście to na maksa, to naprawdę brawo. Uff. Dobra, dwie minutki szybkiego marszu, szybka regeneracja, jak ja to nazywam, ale idziemy już w górę, bo już nie mamy tabat w tym treningu. Słuchajcie, świetny trening. Mam nadzieję, że tabaty się Wam podobają, że czujecie tę moc tego treningu. Ja uwielbiam, bo to jest tylko dwadzieścia sekund tego wysiłku. Ja wiem, że to jest najdłuższe dwadzieścia sekund <laughs> w życiu. Zdaję sobie z tego sprawę, ale potem jest te dziesięć sekund odpoczynku, zbieranie delikatnie sił do kolejnej właśnie tabaty. Także żeby ona się liczyła, to tak naprawdę musicie tutaj naprawdę na maksa iść w takim tempie, że już czujecie, że się szybciej po prostu nie da, że się nie da iść szybciej. To jest jeszcze część naszego treningu. Idziemy z nachyleniem pół procenta albo bez w tempie pomiędzy sześć a siedem. Zobaczcie, tutaj też nie daję nie wiadomo jakiego tempa tego szybkiego marszu, bo po tych tabatach powinniście być tak wykończeni, że te siedem powinno być jakimś tam wyzwaniem. Na tym właśnie polega tabata, dlatego nie robi się ich nie wiadomo jak dużo. Jakbym tutaj wrzuciła większą ilość tabat, to jest duże prawdopodobieństwo, że nie robilibyście ich na maksa. No nie, nie mówcie mi, że druga sznurówka mi zaraz pójdzie. <laughs> Okej, dziesięć sekund nam zostało i będziemy schodzić z nachylenia i z prędkości. Właśnie teraz zero procent, już wszyscy. Prędkość pomiędzy pięć i zero a sześć i zero. I to już jest nasze schłodzenie. Słuchajcie, jesteśmy po treningu tabaty. Ja mam nadzieję, że jesteście zadowoleni nie tylko z tego treningu, ale też z całego wyzwania. Mam nadzieję, że śledzicie porady żywieniowe. Dzisiaj jest mowa o słodyczach. <laughs> To już jest kolejna porada tego wyzwania. Śledźcie, bardzo proszę. No i to jest taki rodzaj treningu właśnie tabata, gdzie możecie dorzucić sobie trening siłowy, najlepiej przed taką jednostką treningową. O tym też mówiłam dzisiaj na relacjach. No i została nam jedna minutka. Ja schodzę sobie do tej prędkości pięć przecinek pięć. Uff. Świetny trening, bardzo fajny. Ja lubię takie szybkie treningi, które właśnie podwyższają te nasze tętno, powodują, że pracujemy na maksymalnych obrotach, a potem na chwilę schodzimy w dół po to, żeby za chwilę dojść do końca treningu, do schłodzenia i tak to wygląda. Chociaż trening regeneracyjny też był mega, mega przyjemny. Zostało nam dosłownie dwadzieścia pięć sekund. No i potem jak skończymy trening, napijcie się wody, wytrzyjcie twarz ręcznikiem i cieszcie się z tej tabaty, którą zrobiliście. W planie chyba mamy jeszcze jakąś tabatę, tak mi się przynajmniej wydaje, to będziecie wiedzieli, o co w tym wszystkim chodzi. No i słuchajcie, koniec treningu, dwadzieścia pięć minut za nami, tabat. Ja dzisiaj pokonałam dwa przecinek osiem kilometra i zwracam uwagę Wam na kalorie. Ja oczywiście zawsze mówię, że każdy się patrzy na siebie, bo każdy inaczej spala. Jeżeli chodzi o pokonany dystans, no to tutaj już wszystko zależy od tego, w jakim tempie żeście szli. No też nachylenie ma tutaj, e, znaczenie, ale jeżeli chodzi o kalorie, czyli w, w dystansie możemy się porównywać, nie zawsze najdłuższy dystans jest najlepszy, ale w kaloriach się nie porównujemy, więc ja zawsze mówię, ile ja konkretnie straciłam według mojej bieżni. I dzisiaj jest to sto dziewięćdziesiąt jeden kalorii i słuchajcie, w trakcie tylko dwudziestopięciominutowego treningu to jest naprawdę bardzo dużo. Zobaczcie, jakie byłoby spalanie na całą godzinę, także dlatego to jest taki fajny trening. I po takich tabatach, po e, krótkich, intensywnych treningach, gdzie pracujemy na wysokim tętnie, mamy też spalanie po treningu i to jest mega fajne i mega przyjemne i myślę, że jeszcze około stu kilokalorii z tego treningu akurat zostanie spalonych. Jak do tego dołożymy nasze porady żywieniowe, a mamy już ich kilka i jeszcze ile jest przed nami, i jak będziemy je wdrażać w życie, to tak naprawdę bez jakiejś szczególnej diety możemy właśnie ładnie tracić na wadze. W wolnym tempie kilogram tygodniowo. W tym wyzwaniu napisałam, że osoby, które są zaawansowane, mogą stracić od trzech do pięciu kilogramów i taka jest prawda. <laughs> Okej, dobra, słuchajcie. Dzięki jeszcze raz za ten trening. Bardzo proszę o łapkę w górę, bardzo proszę o komentarz, że trening został zrobiony. Możecie mi napisać, jak Wam podobają się treningi z tego wyzwania jesiennego. Oczywiście, kto mnie jeszcze nie subskrybuje, bardzo proszę o subskrypcję i do zobaczenia na kolejnym treningu z wyzwania jesiennego. Cześć, pozdrawiam, Agnieszka.